Siemaneczko wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Gramy w Minecraft IO. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Dobra, zbieramy sobie tutaj super rzeczy. Tu mamy, mogę mieczyk mieć. Czemu go nie podniosłem? Na dwójce, tak? Dobra, zbieramy wszystkie rzeczy. Tu są świnki. Mogę świnki pokonać. Ej, jakieś jajko. Zostawcie łapkę. Nie. Przyspiesz, kolego. Bo mnie tu chcą zjeść. Patrzcie, chcą mnie zjeść i dlatego uciekam szybciutko. Patrzcie, gościu tu mnie strasznie chce. Strasznie, ej, no zjadł mnie, no nie wierzę. No co tu się dzieje? Będę dobry. Crazy Steve IO się gierka nazywa. Dobra, lecimy. Tym razem, co to jest? Mogę się schować? Pick up. Pik, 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 pik. Dobra, zbieramy te jabłka, zbieramy diaksy, diamenty. Tu mogę świnkę coś zrobić. Dobra, lecimy. Wow, ale tu rzeczy jest. Jakieś kotki. Level 36 już mam. Dobra, będziemy się tutaj... Jest diamentowy mieczyk. Dobra. Diamentowy mieczyk jest. To teraz mogę się tutaj, słuchajcie, skryć. Mamy dynamit i diamentowy miecz. Idzie mi dobrze. Zostawcie lajka, jeżeli graliście. Crazy Steve IO się gierka nazywa. Ale można powiedzieć, że taki... No co za gość! Ej! Jezu, jaki ten jest ogromny. O matko święta, ale mnie zjadł. Największy gościu na świecie. Dobra, nic, teraz trzeba będzie tutaj jednak dać radę. Mamy łuk. Nie mogę strzelać, ciekawe czemu. Czyżby ten łuk nie miał strzał, czy co? Dziwne. A to co to jest? Perła. Ender perła, patrzcie. Mógłbym gdzieś uciec pewnie dzięki tej Ender perle. Czemu nie mogę strzelać? Dziwne. Ej, tu szkielety nawet. Jejku, jakie bomby mi tu wysyłają. Dobra, muszę stąd uciekać. Dawać, dawać, bo ktoś mnie tu... Czemu nie mogę przyspieszyć? Halo? Nie mogę speeda nawet dać. Coś się zepsuło w tej grze. Nie mogę iść szybciej. O, jeżdżę na krowie. Mam... O, hełmik mam, czyli mam teraz ochronę. Ale nie mogę strzelać. Coś jest nie tak, słuchajcie.
Patrzcie, nie mogę nic zrobić, dziwne. Tak jakby się coś zepsuło. Kurka wodna, no bez przesady, że nie mogę strzelać tutaj teraz. Nie, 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 nie. I co ja mam zrobić? Dobra, full screena dałem. Dobra, moi drodzy, jeszcze raz, bo tu widzicie, no nie mogłem nic zrobić. Okej, uciekłem. Oj, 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 uciekam od tych gości. Biorę złoty miecz i spadamy stąd. Nie ma, że boli. Bierzemy świnka zniszczona, diamenty, proszę bardzo, 30 level. Ja muszę uważać tu na tych gagatków. Patrzcie, już do mnie lecą. Już by tu chcieli. Dobra, lecimy na koniu. Uuu, szybko, szybko, szybko. Dobra, pick up, mamy hełmik żelazny, jest dobrze. Zbierajmy wszystko, bo tutaj już mnie gonią ludziska, nie ma, że boli. Dawać mi tutaj. Dawać mi tutaj, lecimy na koniu. Pięknie, jabłuszka, zbieramy wszystkie levele. Ej, konno jestem teraz o wiele szybszy, więc bardzo mnie to cieszy. Ale musimy jakieś diaksy tu pozbierać. Dobra. Dobra, cyk, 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 pająka zniszczony, pająk. 68 level. Dobra, dawać, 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 dawać. Patrzcie, jak tu rosnę. Nie ma tutaj przeciwników, więc bardzo dobrze. Lecimy tutaj, nie śpimy. Dawać, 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 dawaj. O, kurka, ktoś tu chciał dynamit tutaj na mnie rzucić, ale nie ma tak. Dobra, zbieramy wszystko. 90 level, czwarty. Jest dobrze. Myślę, że będzie jeszcze lepiej. Szósty, pyk, pyk, pyk. Patrzcie, co tu się dzieje. Jest więcej koni. Dobra, co te jajka robią? Mogę rzucać jajkiem, ale to nie dla mnie. Ja tu muszę nabić level jeszcze większy. Dobra, Steve'ego pokonałem. Stevie Wonder. Dobra. Dobra, załatwiony. Ok, bierzemy tego. Też załatwiony. Dobra, jest ok. Tylko tak się zastanawiam, który miecz jest lepszy. Chyba ten, co tutaj jest. I nie mam konika w ogóle. Dobra. Dobra, załatwione. Aha, bo to są użycia jakby. Dobra, pokonałem go rzutem na taśmę. Muszę się wyleczyć teraz, jedząc jabłka. Jabłuszka. Dobra, dobra, dobra. Muszę się wyleczyć jakoś tak na szybkości. Z kotka wychodzą te. Mamy hełm.
Dobra, jest ok, mamy hełmik. Tylko ten mieczyk chyba jest słaby. Dobra, słuchajcie, nie jest źle. Ogólnie daje radę. Ogólnie daje radę, więc pobijamy rekord świata. Dobrze, zjedzmy te jabłka, żeby się uleczyć. Będzie dobrze. No, daleko mi... Ej, ja jestem na drugiej pozycji? Wow, top players. Ej, dobrze mi idzie. Powiem wam, że jest dobrze, jest dobrze. Nie ma, że boli. Okej, tu tego weźmiemy, cyk. Dobra, chodź tu, o, kurka. Nie, nie uciekaj! Jak mnie zjadł! Kurka wodna, Seymour. Tak się nie robi, ja nawet nie mogłem uciec, no nie wierzę. Dobra, gramy jeszcze raz. Gramy jeszcze raz, trzeba się spałnić. Dobra, cyk, cyk, cyk. No sam się ten. No nie wierzę, no. Jasny gwint, co ja tu robię, no. Sam się zepsułem. Dobra, bierzemy tego łuk, a nie te dynamity. Z łuku będziemy strzelać. Tyle w temacie, okej, mamy już tu pyk. No strzelże w tego, dobra, jest. Jest impreza, jest. Dobra, potrzebujemy jakiegoś miecza. Dobra, szkielecik padł. Pięknie, jakiś mieczyk by się przydał. Ten tu się teleportował. Dobra, mamy hełm żelazny, więc on jest chyba lepszy od tego innego hełmu. Dobra, teraz się będę szybciej poruszał, więc spoko. Tylko miecz jest potrzebny. Dobra, mamy mieczyk. Przydałby się... No serio? No nie wierzę, no co za gościu, no. Jak go pokonać? Patrzcie, o matko. Jaki on jest gigantem. Przecież on jest ogromny. To jest ogromny gościu. Patrzcie, ja się mogę tu... Wither, o matko. O matko, dobra, uciekajmy stąd. Dobra, spadamy. Ender Dragon i Wither się pojawił. Dobra, dobra. Dawać mi tu. Pokonajmy te jakieś tutaj. No nie, ja chcę mieczyk, a nie jajka.
Dobra, spadam stąd, bo gościu mnie tu chciał ewidentnie zahaczyć. Dobra, mamy miecz, jest dobrze. Tylko ten mieczyk jest słaby. Kurka wodna. O, no i znowu mnie, co jakiś inny teraz. Kurka wodna, jak mnie zjadł. No nie wierzę. Ludziska, nie wierzę, co tu się dzieje. Okej. <laughs> Jaka lewizna ze mnie. Dawać tutaj, dołączymy. Dobra, teraz się rozwalę. Teraz rozwalę kogoś. Pyk tutaj. Ja tu rzucam te dynamity. Żebyście tutaj, wiecie, nie myśleli, że ja słaby. Przydałby mi się lepszy... O, mieczyk. Mieczyk jest spoko. Czemu go nie mogę podnieść? Dobra, jestem. Troszkę laguje ta gierka. Dobra, gościu. Co to, ze mną chciałeś walczyć? Wybierz sobie kogoś innego. Dobra, mamy full zestaw. Dobra, załatwiony. Mamy też hełmik. Jest dobrze, jest dobrze. Oj, ktoś tu chciał do mnie coś rzucić. Dobra, ten tam mi uciekł. Dobra. Jest spoko, jest spoko, słuchajcie. Tylko jak to zmniejszyć? Dobra, załatwiony. Tam jakiś... Jak to, słuchajcie, bo jestem za blisko. O, teraz. Dobra. Ej, czemu jestem tak blisko tej mapy? Ja się tak nie bawię, słuchajcie. Menu, settings, graphics, auto resolution. Sorry, gościu, ale ty chciałeś mi coś zrobić. No, spadam stąd. Erwin, zostaw mnie. Dobra. Chyba nic mi się teraz nie stanie, tak mam nadzieję. Ale kurka, nic nie widzę. Halo, Gierko, co tu się dzieje? O nie, on wybuchnie pewnie. O ty, creeperze. Dobra, krowa. Krowa w zanadrzu, owca tu jest. Z owcy są jabłuszka, widzę. Dawać mi to. Kurka, resolution mi się... Dobra, na koniu to mogę galopować. Patataj, patataj. Ty, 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 ty. Jeszcze turbo. Na koniu to jest w ogóle turbo. Słuchajcie.
Tylko tą resolution bym poprawił. O, dobra. Teraz jest dużo lepiej. Perły jakieś enderowe. Tu, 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 tu. Dobra, chyba idzie mi na... Patrzcie. No co za gość, no. Nie, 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 nie. Oj, ziomek. Ziomek, tyś mnie chciał tutaj ustrzelić. Ale nie ma. Więcej, więcej tu. Ach, kurka. Prawie. To jest ten szkielet. Patrzcie, robię się coraz mniejszy. Ja muszę jakoś zdobyć. Ci się tu biją, widzę ostro. Muszę zdobyć więcej. O, kurka, patrzcie, kto tu jest. Ender Dragon. No i mnie pokonali. No nic, moi drodzy, do zobaczenia.